Siemanko, jeśli słyszymy słowo hot hatch, no jaki samochód taki pierwszy nam przychodzi na myśl? Oczywiście, że Golf GTI, no raczej, że Golf GTI. Jest to, można powiedzieć, taka ikona, jeśli chodzi o hot hatche. Więc w dzisiejszym filmie nie hot hatch, a no nie wiem, hot liftback Skoda Octavia RS, najnowsza, 2024 rok, także jest to już polift, no czyli taki Golf 8,5 GTI, czyli ósemka po lifcie, w praktycznym opakowaniu. Mamy tutaj 265-konną benzynę. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska, zmierzymy ją raceboxem oraz później skoczymy na próbę autostradową. Bo uwierzcie mi, jeśli wyskoczymy taką Octavią na autostradę, naprawdę nie ma wstydu. Jest to świeżynka, pochodzi ona z prywatnych rąk, została mi udostępniona przez jednego z widzów, którego serdecznie pozdrawiamy. Auto ma zaledwie jakoś, no niecałe 4000 km. I może zacznijmy sobie od ceny, jako iż jest to świeżyna. Takie auto możemy sobie przecież kupić w salonie. Octavia RS z benzyną pod maską. Oczywiście mamy tutaj 7-stopniowe DSG, nie ma manualnej skrzyni. Ceny rozpoczynają się jakoś od 181 tysięcy złotych. Tutaj mamy egzemplarz skonfigurowany na 201 tysięcy złotych. Wiecie, myślimy sobie, kurczę, 200 tysięcy za Skodę Octavię, ale z drugiej strony 265 koni mechanicznych, auto fajnie wygląda, auto ma fajne wyposażenie. A dodatkowo, gdy pójdziemy do salonu, też przecież o tej cenie jeszcze można, myślę, coś podyskutować. No już nie będziemy tutaj wnikać w szczegóły, ale właściciel był bardzo zadowolony z obsługi oraz z transakcji. Pozdrawiamy tutaj pana Michała z Aso Skody z ulicy Struga ze Szczecina. I tak, jeśli chodzi o opcje, Petrolhead też musi czasami ściągawkę mieć. Przygotowanie pod hak holowniczy, poduszki boczne z tyłu, rozszerzony system bezpieczeństwa Pre-Safe, wycieraczka tylnej szyby Aero, to jest też opcja. Sound system Canton, także lepsze audio, pakiet Assisted Drive Plus, więc jest tutaj Travel Assist, auto ma tempomat aktywny, trzyma w pasie, potrafi samo zmieniać pasy, zawieszenie adaptacyjne DCC, czyli zmienny stopień sztywności. To tam jeszcze felgi 19-calowe, bo standardowo są tutaj 18, zapasowe koło dojazdowe, o bardzo fajnie, że jest taka opcja, 700 zł. Myślę, że warto. I pakiet Winter Premium, także trzystrefowa klimatyzacja, grzana kierownica, grzane fotele z przodu, z tyłu, kanapa. Kurczę, przecież w Skodzie Octavii, wszystko, wszystko. Nie no, może tam elektrycznych foteli na przykład tutaj nie ma, ale naprawdę jest to fajnie już wyposażona wersja, jeśli chodzi o lifting. Wyraźne tutaj odświeżenie VAG zrobił, zapodał. Przód inny, tył inny, ale najpierw zobaczmy tutaj, jak to wszystko wygląda.
To jest ciekawa sprawa, zobaczcie, jak tutaj lampy wyglądają. Nie wiem, czy to będzie, o tutaj będzie lepiej widać. Tutaj taki jakby w dół idzie. Octavia czwartej generacji przed liftem miała mordeczkę troszeczkę jak BMW G30, piątka po lifcie. Tutaj z kolei jakoś ten front mi się kojarzy bardziej z Mercedesami. No nie wiem, EQE, EQS, tylko tam to wszystko jest takie okrągłe, ale tutaj też jakby mamy taką z przodu nałożoną maskę. Reflektory są jakby tutaj połączone z grillem. Reflektory w ogóle zostały poprawione. Matrixy wycinające. Skoda Crystal Lightning. Znaczy zmiany tutaj są wizualne, ale też poprawione jest ich działanie. Tutaj takie przelotki, aerodynamika. Locik jest prawdziwy? Jest prawdziwy. Tutaj również. No i radar. Emblemat też jakiś taki inny. Nie no, przyznacie, ładny samochodzik. Proszę bardzo. Tutaj też na dole taka dokładka z odblaskiem końcówki wydechów. No tutaj jest w zasadzie półfejkowa, no ale jest ok, zobaczcie. A z drugiej strony jest to samo. Wiecie, no ten element jest elementem zderzaka, ale jak z obu stron wylatują nam z tych końcówek spaliny, jak na dzisiejsze czasy, good. Czeski knedlik, ale good tutaj można powiedzieć. No czesko-niemiecki, no przecież. Felgi zostały też tutaj jakby, no kurczę, w tym fabryczne są, ale są zmienione wzory w polifcie. Zobaczcie, ładna felga, 19-calowa, szare wnęki, tutaj taka polerka, rozmiar już tutaj szukam, 225 na 40. Z przodu jest tak samo, także wąskie są tutaj oponki. Mamy elektroniczną szperę, wprawdzie Octavia, ale ze sportowymi aspiracjami, jak najbardziej. Właściwie aspiracjami i też cechami. No, maska charakterystyczne takie wcięcia. Jeśli chodzi o bagażnik, tutaj na klapie jaka lota, standardowy taki Maxton pakiecik dołożony. Bagażnik ma tutaj 600 litrów pojemności. Jest to liftback, także dostęp do bagażnika jest naprawdę świetny. I proszę bardzo, to chciałem Wam pokazać. Te felgi, widzieliście jak wyglądają, ale też mają takie oto aerodynamiczne, plastikowe nakładki. Właścicielowi one się średnio podobają, więc postanowił je ściągnąć. Wzór po ściągnięciu good. Już widzę tutaj elementy Simply Clever. Jakieś pierdołki można sobie tutaj trzymać. To widzę, można sobie tutaj wyjąć, przełożyć tutaj. Schowki po boku. Oczywiście jakieś haczyki. Tutaj znajdziemy haczyki. Są haczyki tutaj. A jeszcze folia nawet nie ściągnięta do końca. No ja tutaj szukam haczyków. Panie drogi, Simply Clever. Czekajcie, zobaczmy, czy tutaj nowa Skoda, czy tutaj jest. Jest! Patrzcie, skrobaczka do szyb. Ja akurat z tego nie korzystam, mi szkoda jest troszeczkę, bo szyb można sobie porysować, ale jeśli ktoś aż tak super nie dba o auto, no to coś takiego tutaj będzie miał. Zamykamy, klapa otwierana, zamykana elektrycznie. Czarne emblematy. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, Octavia aż tak duża z tyłu oczywiście nie będzie jak Superb, ale no tak na siłę tutaj powinien się dwumetrowiec za dwumetrowcem zmieścić. Proszę bardzo, boczek drzwiowy. Roleta, proszę Państwa, nawet jest tutaj. Ale już sam boczek, no tu już twardy, wiecie, roleta premium, tutaj już tak trochę budżetowo, tutaj też twardo, tutaj jest miękko i tu znowu twardo. Wygląda to generalnie ładnie, tylko po prostu jest twardy. Tapicerki w takie rąbki. No, wygląda to bardzo ładnie, taki premium feeling troszeczkę jest, szczególnie tutaj zobaczcie. Jest to materiał, nie ma tutaj nawet półskór. Raceboxik tam już czeka. Simply Cleverowe mocowanie, bardzo mądre do telefonów. Czy tam telefon, tablet, dobra, wejdziemy na chwilkę. Fotel kierowcy wyregulowany jest pode mnie, prawie 2 metry wzrostu, ale mimo wszystko mieszczę się tutaj za sobą. Pamiętajmy, no jest to segment D przecież, nie żadna olbrzymia limuzyna. Nie, ale taki liwy praktycznie fajnie tutaj jest, okej. Patrzcie, kolejny Simply Cleverowy taki dodatek, taki jakby tutaj wydłużenie od tunela, schoweczek. Dwa porty USB-C, no i tutaj klimatyzacja trójstrefa, tak jak mówiłem, grzana tylna kanapa, nawiewy, no i deska rozdzielcza. Zobaczcie, a ten ekran, jaki on jest duży. Ale zaraz tam przejdziemy i się tak przyjrzycie. Zwróćcie uwagę, że to wszystko będzie takie dość podobne jak w ostatnio prezentowanym Passacie B9. Czarna podsufitka, wersja bez okna dachowego, szybsza, lżejsza. O kurczę, zamknąłem tak drzwi, usłyszałem. Aż miło posłuchać. No ja pierniczę, bardzo okej. Keyless jest. Boczek drzwiowy z przodu. No to tutaj już jest miękko. Dekor, no to wiadomo, twardy. Czarne są tutaj dekory w RS-ie. No i tutaj miękko już jest, tu miękko i tu twardo. Od połowy w dół jest właściwie twardo. Kolejny Simply. Tu pełno dodatków Simply Cleverowych. I fotele takie oto sportowe foteliska. Proszę, tutaj emblemacik też. Ale są one wyprofilowane, takie kurcze, jakby za ramię kogoś chwycić. Są wygodne, ale też fajnie trzymają na boki, szczególnie tutaj o te boczne podparcia. Jak na wagi, to mi się wydaje, że w Octavii jest jeden z ładniejszych środków aktualnie, jakoś, nie wiem. Kantonik, powiedzmy, gra ok, nie jest to jeszcze Bang & Olufsen czy Harman Kardon, ale gra ok, lepiej niż seria, no. Widok z perspektywy kierowcy. W Octavii widoczność musi być ok, bo bazowo jest to mega poprawny samochód. No tutaj mamy do czynienia akurat z takim wariatem, no bo RS-em. Deska rozdzielcza tu jest miękka, tu jest miękka i to jest materiałowe z przeszyciem czerwonym. Dekory, to matowe takie, niby karbon, ale to jest plastikowe. Oświetlenie ambiente, różne kolory do wyboru. Tu jest dalej miękko i tu już będzie twardo. Tu też już jest twardo.
Ciężko mi tutaj powiedzieć, czy coś będzie nam oczywiście trzeszczeć, no bo jest to świeży samochód. Ale wiecie co, na kanale była Octavia 4 RS, przedliftowa, 100 tysięcy przebiegu miała i jedynie, o, tutaj się troszeczkę odzywało, jak tak ruszaliśmy, no w czasie jazdy cicho, ok. Także tutaj, jako iż jest to polift, powinno być oczywiście jeszcze lepiej, no bo polift, no to wszystko poprawione. Kierownica średniej grubości wieniec, tutaj gładka skóra, ale w większości no to perforowana, super się ją trzyma, fajnie. Właściwie nie wiem, czy w przedlifcie i polifcie jest identyczna kierownica, chyba tutaj może ten emblemacik jest trochę inny, ale generalnie te rolki, przyciski, wszystko to jest w miarę jasne, myślę. Te rolki takie jakby półlewitujące są, proszę, tak wystają stąd. Oczywiście z tyłu manetki, podgrzewana kierownica. 3 stopnie podgrzewania są. To jest skrót do asystentów taki szybki. Lane Assist, ostrzeżenie o prędkości, Travel Assist ACC można sobie wybrać. I tym sposobem może przejdziemy do liczników. Te przyciski będę naciskał. No proszę, ten po lewej. No to zmienia nam się tutaj, o, widok. To jest tak jak w B8 Passacie praktycznie, pamiętam. W B9, przepraszam, w tym najnowszym, co ostatnio był. Rolka. No to tutaj proszę, zużycie paliwa. I tu jeszcze ten przycisk, no to już tak fajnie tutaj wygląda. O, możemy sobie to wszystko personalizować, jak ma wyglądać. Pyk, do asystentów. Oj, mi tu pastuchem B9 śmierdzi. Takie, kurcze, niby to samo, ale inne. Ekran, no tutaj mamy folię, no to na to nie patrzcie, lekkie bąbelki, ale folia to folia, można poprawić. Sam w sobie ekran jest olbrzymi, ma 13 cali, tutaj mamy 10 cali. W tych Skodach chyba też występuje mniejszy ekran, ale tutaj w RS-ie, takim poliftowym, zawsze jest największy. Multimedia też są takie jakieś pasiaciane, takie jakby widgety, wszystko to działa bardzo, bardzo płynnie. No na przykład, no nie wiem, tutaj wejdźmy. Tutaj. No i tutaj jest całe takie główne menu, jakie mamy tutaj rzeczy. No już nie będę wam całego menu tutaj opisywał, ale w polifcie wciąż mamy tutaj panel do sterowania klimatyzacją. No klimatyzację, no to możemy tutaj mamy przycisk klima, tutaj od podgrzewania szyb, ale gdy wejdziemy jeszcze w klimę, o, to tutaj jest widać podgrzewana przednia szyba. Na dole takie skróty do muzyki, do telefonu, nawigacji, asysta cała. Dwa widoki, widok i lista. Nawiewy z dołu, można powiedzieć tak typowo wagowsko, jak na nowe standardy waga, no to jest to normalne. Tutaj fizyczne przyciski. Set, no to kontrola trakcji, jakieś takie rzeczy, ASR, Mode, tryby jazdy. Eco, mamy tutaj tryb żeglowania skrzyni biegów oraz system start-stop z takich eco feature'ów. Kurczę, jeszcze raz. Comfort, Normal, Sport oraz oczywiście tryb Individual, który możemy sobie spersonalizować. No, to działanie zawieszenia, jak tutaj ma być sztywno, miękko, wchodzić jak ma silnik, skrzynia, ładowara indukcyjna, mimo wszystko dwa porty USB-C. Taki Jinx, to jest nasz gałęcjusz, taki cik, cik, cik. Elektryczny, ręczny, autohold, podłokietnik skórzany, miękki i pod nim jest jeszcze schowek, tutaj uchwyty na kubki, taki uchwyt na telefon właściwie, jakieś monety. No i dobra, myślę, że możemy gasić i zajrzymy jeszcze pod maskę. O proszę, 3700 km niecałe. EA888, czyli ostatnia, najnowsza generacja póki co 2.0 TSI, tak jak wcześniej wspomniałem, skonfigurowane z automatyczną 7-stopniową skrzynią DSG, dwusprzęgłówka. Wiecie co, ja tak chciałem się upewnić tutaj, ile ten wóz ma newtonometrów, bo 265 koni i 370 newta. Ale co ja tutaj zauważyłem? Że Skoda Octavia RS po lifcie chyba już nawet nie występuje z silnikiem diesla, tylko benzyniak, ale jeśli chodzi o zużycie paliwa, naprawdę nie będzie nas tutaj boleć. Gdy jedziemy 90-100 km na godzinę, zejdziemy tutaj, myślę, że nawet poniżej 5,5 litra, przy 120 km na godzinę jakoś niecałe 7 litrów. Miasto? Nie wiem, to zależy pewnie od nogi. Ja w teście ekodrivingowym zszedłem zapewne do 7 czy tam 8 litrów. Realnie ile komu wyjdzie, jak kto będzie korzystał z tej mocy, no to już zależne od niego. Auto ma 4,7 metra długości, waży 1520 kg. Oczywiście jest napęd tutaj na przód, nie ma 4x4. Wspominam o tym, bo dążę do osiągów. Pierwszą setkę powinniśmy tutaj uzyskać w czasie 6,4 sekundy, przynajmniej tyle deklaruje producent. A prędkość maksymalna to 250 km na godzinę. Ciekawe, jakie tutaj będzie 100-200, ale podejrzewam, że kurczę, może być tutaj lepsze nawet niż w takich, no nie wiem, AMG z lat 90. Moje E55 AMG W210 354 konie miało 14,6 na przykład. Wszystko sobie zweryfikujemy. To co? Możemy przenosić się na autostradę, jeszcze soundcheck, a jeszcze przed próbą autostradową i soundcheckiem może teścik wyciszenia. Auto ma szyby akustyczne, klejone, aczkolwiek mamy tutaj zimowe opony, które są troszeczkę głośne. Generalnie oktawki czwórki fajnie są wyciszone. No tutaj te oponki takie, wiecie.
Maszyna furczy i burczy, ale nie ma tutaj jakiejś przesady. Nawet delikatne jakieś tutaj popsy z tyłu są, ale raczej takie subtelne. Próba autostradowa. Cześć, jestem Laura. Zabaw się ze mną. Dobrze, Lauro. Jezu, żartowałem przecież. Dobra, kasujemy zużycie paliwa. Tutaj się robi to prościutko. W poprzedniej Skodzie, pamiętam, przed liftem w Octavii czwórce jakoś się w bok chyba przechodziło. Coś takiego. Ale tutaj wszystko ok. Raceboxik, nie bój się. Jak widzicie, zaczynamy na parkingu przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Tryb sport wrzuciłem. No, jest spokojniutko, ale fajne te oktawki nowe są, kurcze pieczone. Już ciężko uwierzyć, że to Skoda Octavia, patrząc tak nawet z perspektywy innych samochodów. Jeśli będziemy jechać C-klasą nową, a taką Octavią, naprawdę okej, no inaczej to wszystko wygląda, nawet chyba w Skodzie jest porządniej to wszystko spasowane, zdecydowanie porządniej jest spasowane, ale dziwne czasy, proszę Państwa, dziwne czasy. No i dobra, i tutaj ruszamy. No i tutaj ciągle mielonka w zasadzie. Dobra, musimy tutaj wyłączyć sobie jedną rzecz. Ograniczeń, sygnalizacja przekroczenia prędkości. Bo ja rozumiem, gdyby to działało nieskazitelnie, naprawdę by po prostu tak działało, jakie są ograniczenia prędkości. Ja rozumiem, ale w żadnym samochodzie, nie spotkałem się w żadnym samochodzie, by działało to ok. Będzie rękaw. Wiecie co, bo wczoraj tutaj przejeżdżałem i widziałem, że tutaj rękaw ściągali, ale rozłożony na nowo. Ja pierniczę. Dlatego właśnie tutaj przez kołbasę nie jeżdżę i nie będę jeździł dalej. Ale wiecie jak jest. Z dobrych rzeczy, no to sprawdzimy sobie prędkość do drugiego wiaduktu. Skoda nie jest przypałowa. Dobra, mam nadzieję, że perspektywa ok. No i ciśniemy. I takie 100-200 porządkowe chyba tutaj będzie.
No ale farcy są. Szyby klejone, no to trzeba było tutaj wyprowadzić na zewnątrz kamerę, antenę. 13,91, ale jak wiadomo, no do drugiego mostu 220, ale jak wiadomo tutaj minus 1,8% z górki. No i proszę bardzo, 230 kilka kilometrów na godzinę już było. Ole, tutaj chyba najwyższy bieg się wrzucił, najwyższy. Siódmy bieg. 210 km na godzinę mniej więcej licznikowej. Tutaj 3360 obrotów. Ja pierniczę. Dobra, sprawdzimy sobie prędkości obrotowe. Ojejku, jejku. Ile tego tutaj jest? Powiem tak, jest też tutaj Travel Assist. Włączę sobie tryb komfort jak na razie. Działa on ogólnie spoko. Nawet jak tak sobie zapniemy tempomat, włączymy kierunkowskaz, auto samo zmienia pasy. Działa to wszystko według mnie naturalniej i przyjemniej niż przykładowo legendarny autopilot w Tesli. Tak jest. Jednak no, jak każdy taki asystent, czasami jest on troszeczkę taki, no przesadnie reaguje, szczególnie do ograniczeń prędkości. Potrafi się mylić. Wcześniej jechałem autostradą i nagle 60 km na godzinę wyskoczyło i auto zaczęło samo zwalniać. Miałem tempomat na 120, samo zaczęło zwalniać na 120. No tak to po prostu jest. Dobra, prędkości obrotowe 120 km na godzinę. Mamy siódmy bieg, mamy siódmy bieg. Praktycznie zerowe tutaj przekłamanie. No to jest 1968 obrotów. Stówka, no to będzie już 1600, ojejku, 1630. Dobra, i myślę, że styka. Tutaj 100-200 sobie zaraz zmierzymy, ale poczekamy, by było troszkę równiej. Tak przy zjeździe tutaj pierwszym sobie rozpoczniemy pomiar. A dzisiaj chłodno, temperatura 0 stopni. A TSI lubią to, chociaż TSI w zasadzie no to zawsze mają jakieś bonusy. No tutaj 265 koni mechanicznych, 98 zalana i założę się, że tutaj by wyszło gdzieś ponad 270 koni na bank. Dobra, to myślę, że tutaj można dziabnąć 100-200. Aha, i tryb komfort mam. No dobra, zobaczymy.
Ja pierniczę, plus 0,6% pod górkę, 15,66. Skodą Octavią. Co to są za czasy? No i dobra, chyba tutaj trzeba będzie 200-250 też od razu zbadać. No i dobra, i przyciśniemy. 100-200 to jeszcze raz chyba sobie zbadamy. Tak lekko pod górkę. Później będzie trochę z górki. 100-200 to chciałem, żeby tak równiej było, wiecie? No minus 0,6%, 24,7. I proszę Państwa, tutaj już będzie... Nie, to jeszcze chyba nie był kagańczyk. Zwalniamy, bo wyprzedzanie. Jak na razie średnie zużycie paliwa 15,4 litra. Zwalniamy i szybkie 100-200. No i teraz już tryb sport. Myślę, że będzie trochę równiej. Takie lekki lag jest przy zmianie biegów. 14,55 i teraz było 0,7% z górki. No, mniej więcej tak to się jakoś kształtuje. Skoda Octavia przy 250 prowadzi się bardzo pewnie. No i tutaj już odczułem kagańczyk. 258 km na godzinę. Pięknie. Kurczę. Teraz wyszło minus 0,7%, 200, 250 i 25,13. I tutaj jeszcze taka informacja, jak widzę. Jechaliśmy troszkę pod wiatr, nie ma dużego wiatru, ale jednak było troszeczkę pod wiatr. Zawrócimy sobie na trzecim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie. Jeszcze raz sprawdzimy 100-200. Prędkości maksymalnej już nie trzeba, no bo 258 według GPS. Zjeżdżamy, ale dzisiaj ładna pogoda. Byle materiał nie był prześwietlony. Czy wiecie, z zewnątrz jasno, wewnątrz ciemniej w tym aucie, żeby ten kontrast nie był za duży. No zobaczymy, powinno być ok. To co? Soundcheck. Tryb sport jest. I dzida.
Coś tam słychać, ale aż taki nie jest to huk po prostu, no. Nie, no raczej jak na taką sportową wersję, no to nie jest za głośno. Wydaje mi się, że jest tutaj też podbicie z głośników. No dobra, i ciekawe, jak tutaj będzie 100-200, ale jak tam redukcję zrobiłem, to było taka chwila jakby zawahania. No ciekawy jest ten soft tej skrzyni biegów, inaczej tutaj chodzi jakoś. O, i to było takie zawahanie, ale jak już zmienił, no to bezpośrednio. O, pryknięcia. Prawy pas, bo zawsze może ktoś być szybszy, ale to tak na krótko, symbolicznie. No i teraz prawie tu było równo, ale troszeczkę wiaterek, no to 14,37. Dobra, jeszcze raz do tych 250. No proszę, 22,35 i 0,3% z górki. Także naprawdę, pamiętajmy, jest to Skoda Octavia, a my sobie tutaj mierzymy 200-250 przyspieszenie. Ja pierniczę, co za czasy, żeby Skodami tak latać. Ale z drugiej strony biała Skoda na trasie. No to kurczę, jaki samochód mógłby być szybszy? Co tutaj się dzieje? Coś mi tutaj zaczyna wyszukiwać. Jezus Maria. Co tutaj w ogóle, jak odczytuje ten samochód dziwnie? Anuluj. No i dobra, w tym odcinku myślę, że to by było na tyle. 15,6 litra średnie zużycie paliwa z 36 km. Taki luźno ryszardowej jazdy. Good! Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ogólnie ten cały pakiet petrolheadowy w postaci próby autostradowej, pomiarów raceboxem, prezentacji, wszystko wam się niesamowicie podobało. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się. O, mijamy jeszcze Szmyln na koniec.